Zadanie dwudzieste szóste za jeden punkt. W celu zidentyfikowania wodnych roztworów trzech substancji glicerolu, propano jeden dwa trzy triolu, kwasu mlekowego, kwasu dwa hydroksypropanowego i alanyloglicyloalaniny przeprowadzono doświadczenie. W trzech probówkach jeden do trzech przygotowano świeżo strącony wodorotlenek miedzi dwa i do każdej z nich wprowadzono po jednym z badanych roztworów w nadmiarze. Probówki wraz z zawartością energicznie wstrząśnięto i we wszystkich zaobserwowano roztworzenie wodorotlenku miedzi dwa. Na poniższych zdjęciach przedstawiono zawartości probówek po zakończeniu doświadczenia. Rozstrzygnij, do której probówki wprowadzono roztwór kwasu mlekowego. Napisz w formie cząsteczkowej równanie reakcji, która zaszła w tej probówce podczas opisanego doświadczenia. Zauważmy, że w pierwszej probówce mamy fiołkowy taki roztwór, więc jest to taki charakterystyczny objaw reakcji biuretowej, reakcji, która służy wykrywaniu peptydów i białek. W takim razie tutaj w pierwszej probówce musiało być ala, gly, ala. W drugiej probówce mamy szafirowy roztwór, też taki charakterystyczny objaw, charakterystyczny, pozytywny wynik próby odróżniania czy próby wykrywania alkoholi polihydroksylowych, odróżniania ich od alkoholi monohydroksylowych. Glicerol jest jak najbardziej takim tutaj alkoholem polihydroksylowym, ma aż trzy grupy hydroksylowe. W takim razie zostaje nam probówka trzecia. A skąd to niebieskie zabarwienie? Od jonów miedzi dwudodatnich, C U dwa plus. Po prostu tutaj zachodzi reakcja zobojętnienia pomiędzy kwasem mlekowym, który tutaj pełni funkcję tak naprawdę kwasu karboksylowego, i wodorotlenkiem. Wodorotlenkiem powstaje po prostu sól i woda, rozpuszczalna w wodzie sól miedzi na drugim stopniu utlenienia. W takim razie do trzeciej probówki wprowadzono roztwór kwasu mlekowego. Jak teraz będzie wyglądało równanie zachodzącej reakcji? Musimy sobie tutaj całą tę resztę kwasową wziąć w nawias, za nawiasem dwójka, dlatego że ona jest na minus pierwszym stopniu utlenienia miedź, tak jak mówiliśmy, to są kationy miedzi dwudodatnie, miedź jest na drugim stopniu utlenienia, więc powstaje <laughs> mleczan miedzi dwa i woda. Tak tutaj nam wygląda zapis tej reakcji zobojętniania.